Jeden kilek. Na co dzień nie przykładasz do niego większej wagi. Ja osobiście zabiłem już co najmniej setki tysięcy dzieci. Postaci przez ostatnie 10 lat mojej gry. I nigdy za bardzo o tym nie myślałem. Kolejny kill do kolekcji. Fajnie, idziemy dalej. Lecz na ostatniej transmisji na żywo troszeczkę się to moje myślenie zmieniło. A w ogóle wiesz, że teraz jest kolejny live z kolejnym challenge'em, gdzie gram na dwóch kompach naraz? Zapraszam serdecznie. Wracając, na tym live'ie wyznaczyłem sobie niemałe zadanie. Zadanie uzyskania 1000 zabójstw. Brzmi to strasznie, ale no dam radę, nie? Mogę zagrać po kilka gierek dziennie przez cały miesiąc. Nie będzie to jakiś większy problem na dłuższą metę. A nie, czekaj. No tak, nie zapomniałem o najważniejszym. Te 1000 killi mam zrobić podczas jednego streama. Dokładnie. Otrzymałem nowe, świeżutkie konto od Riotu na EUW z wszystkimi postaciami oraz skinami Sigma i właśnie na nim postanowiłem zrobić te 1000 killi. Na jednym streamie, grając tylko solo kolejkę, grając po 16 godzin dziennie, robiąc tylko przerwy na sen i to tylko po to, aby udowodnić sobie, że jestem w stanie zrobić najgłupsze wyzwanie, o którym tylko da radę pomyśleć. I mam kilka zadań dotyczących tego wyzwania. Chciałbym je zrobić w mniej niż tydzień, chciałbym zobaczyć, w jakiej randze skończę i chciałbym zobaczyć, jak się prezentuje win ratio, KDA i inne rzeczy na koniec. A no i czy psycha zdechnie w trymiga, wiesz co biega. A rozpocząłem to wyzwanie od mojego niezawodnego Gragasa. Na midzie, aby przetestować wody, w jakiej randze będę na tym świeżym koncie. Tutaj możesz widzieć, jak progresuje licznik killi w lewym dolnym rogu. Przez większość challenge'u dodawałem kille po grze niż w trakcie, bo było tak po prostu wygodniej. I tak jak się spodziewałem, że zacznę od razu grać od niemałych koksów, tak okazało się, że gram na silvery. No to słuchaj, oczywiście, że gra się opierała na karaniu nobków i zdobywaniu darmowych fragów po całej mapie. Mimo że byłem nafidowany, to enemy Urgot stawiał trochę oporu. Ale potem Urgot do wora, wór do jeziora. I zanim się obróciłem, to farmiłem kille w enemy bazie. Łącznie ich wyfarmiłem 28. Kurde, 28 w 30 minut? Przecież ja ten challenge w jeden dzień pyknę, mordeczko. A, w jeden dzień, no, będzie pykany. High elo zdobyte i wjazd na Sylasa. Sylas już nie oddawał. Jeden kill w 10 minut, a do tego dedek. Nie jest za świeżo. I mimo że to dopiero druga gra, to i problemy były. Po pierwsze, jestem kurewsko słaby na Sylasie, a po drugie, Lucjan posiadał problemy z chorobą schizofreniczną, przez co przegraliśmy już drugi mecz przeciwko Goldom. Kolejna na Kaizie i kurde, oramy bota z wąsatym. No wiadomo, typ nie był za dobry, ale Kaiza dosyć broken jest na ten moment, damage solidny, ale nie jest ona idealna. Po pierwsze, ja nie umiem za bardzo grać AD carrym, bo kille wpadały jak śmietana, ale wykierować? Wykierować to ja nie potrafiłem, ujemny win ratio mając brąza 1. No słuchaj, no przynajmniej 5% killi, nie? No chociaż tyle. Nexcik na Karthusie. Karthus mój ukochany, dzisiaj go zobaczysz jeszcze nie raz. Znacznie przyspieszam farmienie killi, a dokładnie ich ksucie, utylizując swoją pasywę i ulta. Jedyny problem, każdy przeciwnik jak gram Karthusem staje się skrypterem i takim czempionikiem faktycznie. Łatwo się ksuje losowe kille. Podkradniesz coś tu i tam. No SC mam posiadaną. Azir pod Graspa. Nie umiem grać Azirem w Yasuo. Koleś został wyjaśniony. No nobek na Yasuo się trafił, zabójstw nie wyfarmiłem bardzo dużo, ale jak na Azira to nie było źle, prawda? Może i miałem dwa dedy, Dwa jedyne dedy z teamu, ale no bywa i tak. Szczurek na topie na szywanie. Oram tego nubka od początku, nie był to najczystszy popis umiejętności, ale w tej grze rozpocząłem długoterminową kooperację z zawodnikiem pod pseudonimem Klefedron 3. Wystawiał on kille na tacę, kiedy była tylko okazja i wspierał mentalnie. Nie było źle tym Teamosem, no, ale on był niczym w porównaniu do Zaka. Zak niesamowicie i niespodziewanie oddał. Gala Fighter oraz one-shotting każdego jak leci. Takie gry przyczyniają się znacznie do przyspieszenia wyzwania i przekroczyłem też nią 100 killi. Inaczej mówiąc 10%. W 5 godzin. Teraz będzie tylko z górki, co nie? Ta, będzie z górki. Na razie nie ma co się załamywać, bo Pike'iem zrobiłem równie dużo killi oraz równie dobre place'y godne syna Fakera. Pike to postać podobna do Karthusa. No po prostu służy on do wyrywania fragów z małych europejskich dzieci chillujących na solo kolejce. I tutaj, jak w pierwszej gierce, 28 killi na koniec, no czyli dosyć sporo. Nunu pod AP również oddał. Podobnie do Zaka, nie spodziewałem się, że on pod AP może toczyć kulę i one-shotować każdego. Ale znowuż musimy zapamiętać, cały czas gram na troszeczkę niższym elo. Taki AP Nunu w moich rękach normalnie by nie oddał, ale tutaj ma jeszcze jakiekolwiek prawo bytu. A Nocturnikiem znowuż, mordo. Nocturnik pod Axiom Arca, pod Ultimate Huntera. No po prostu biegałem i one-shotowałem każdego. Niesamowita zabawa, kiedy grasz pod Lethality i możesz każdego skosić na bombę. Jestem pewien, że enemy team naprawdę bardzo dobrze się bawił. Zyra. Zyra na AD Carrym znowuż nie była taka fajna. Trochę killi się złapało, nie była taka zła ta linia. No dobra, może linia była zła, ale no była Zyra, no trudno. Trochę killi przynajmniej wpadło, nie była to jakaś zawrotna ilość. I powrót do mojego ulubionego typu postaci, czyli do asasynów. Fizz to oddał na potęgę. Nie chcę za bardzo spoilerować, ale kurna, 29 killi? 29 killi to jest najwięcej, ile zdobędę w tym wyzwaniu. I akurat przypadło to na tą grę Fizzem. Jak jesteś tak nafidowany Fizzem, to wystarczy jedno E, jedno Q i leży. Bieganie po mapie i one-shotowanie. No, największy problem byłby, gdyby enemy team surował. Ale na szczęście nie poddali się, więc mogłem dalej farmić kille. I dlatego też po tej grze dobiłem ich 200. Tak, 200 killi, czyli 20%. Po około 8 godzinach. Tylko problem teraz się zaczyna taki, że zaczynam grać troszeczkę w nocy. I pojawia się również troszeczkę zmęczenie. Bo na Varusie zrobiłem tak zwany atak terrorystyczny. Nie mam pojęcia już, co klikam. Myślę tylko o jednym, żeby odejść od tego komputera. Ale kurna, muszę iść dalej. Udało się wyfarmić nawet sporo fragów, jako że Varus no nie jest zbalansowany. A jakby tego było mało, to na ostatnią grę tego dnia wybrałem Hweia na suporcie. Jako że dostałem autofila, no to pomyślałem, Hwei będzie dobry, nie? Oj, nie był, oj, nie był. Hwei mi dał najmniejszą do tej pory ilość killi, co było dosyć smutne, ale znowuż zrozumiałe. I w taki też sposób zakończyłem ten dzień, grając łącznie 13 gier w ciągu około 10 godzin, czyli nie jest źle. Wygrałem większość z nich. W takim tempie to będę jutro mógł to nawet kończyć. A przynajmniej tak sobie to mówiłem. Szybka przerwa na sen i wstajemy z rana jak śmietana. Tristanka to kolejny OP champion, którego niestety zacząłem abuzować. No słuchaj, wszystkie techniki dozwolone, muszę jakoś się climbować. A że byłem mega pazerny na kile, to akurat na tą postać się wylosowało. Na pewno Nie było źle, ale nie było też fantastycznie. Teraz zaczynają się ludzie, którzy naprawdę stawiają opór na tej linii i nie tylko, przez co tak łatwo się nie stompuje tych gierek. Na przykład kolejną Irelią również wydawało się, że będę stompował, no Irelia taka postać dosyć do rozjeżdżania. No i nie było aż tak źle, ale oczywiście moje mechaniczne umiejętności wraz z kompetentnymi przeciwnikami skąpiło się w częste umieranie. A im częściej umieram, tym częściej tracę możliwość na kolejne kille. I mimo że gierka za bardzo się nie uśmiechała, to i tak jakimś cudem udało się ją wykierować, co dosyć mnie zdziwiło, tak powiem. Dravenem na midzie rozjechałem się zupełnie po tej syndrze. Typek w ogóle nie mógł oddychać, no one-shotowanie było nie z tej ziemi. Jedyny minus tej gierki był taki, że tak stompowaliśmy, że enemy team postanowił zFF-ować, co znacznie skróciło możliwość farmienia killi. Ale nie była to nawet zła sumka, co nie? No i Ekko praktycznie podzielił los tego Dravena, ponieważ kille były, wpadały często dosyć, linia zastąpowana, jakiś ziomek tutaj dostawał one-shota, lecz no przeciwnicy zFF-owali bardzo szybko, przez co też nie mogłem za bardzo farmić tych killi do końca gry. Ale może lepiej grać krótsze gry i farmić troszeczkę killi w early, niż później się męczyć 40 minut, co zobaczysz później. Niemałym problemem też się stało to, że mega długo pomiędzy grami musieliśmy czekać, przez co traciliśmy multum gier, które moglibyśmy normalnie zagrać. Tylko przez to, że grałem na riotowym koncie, na którym smurfowałem. Kolejna gra na Ezrealu. Kurde, mój AP Ezreal nie jest czyściutki. Nie znam builda na AP Ezreala. Nie umiem grać AP Ezrealem. A do tego jeszcze frajer na AD carrym intuje. Powiedz mi, dlaczego on intuje? To nawet nie jest moja wina. Aphelios na topie. To już jest troszeczkę ciekawszy pick. Dosyć mało klasyczny, tak? Zgadzam się z tobą. No myślałem, że wyfarmię 0 killi, będę z tą szczery. Myślałem, że po prostu nic się nie stanie w tej grze. Mój botlane mega stompował, no ja nie miałem za dużo killi i gra się zapowiadała na to, że już jest praktycznie skończona. Ale jakimś cudem na koniec powpadało troszeczkę fragów, troszeczkę poniekąd poksułem i nagle się okazało, że z gierki, której nic powinienem nie wyfarmić, to miałem naprawdę sporo killi. I po tej grze również okazało się, że wbiłem 30% wszystkich killi wymaganych do 1000. Tak, wiem, nie idzie to aż tak szybko, jako że jest 21 godzina streama, ale musisz wziąć pod uwagę, że była przerwa na spanie pomiędzy, no tak. Smolder na topie, ponownie range top laner, sorry bro, ale musiałem. No nie było za przyjemnie na tym topie, 3-4 wykręciłem, ale później coraz więcej killi wpadało i coraz więcej, coraz więcej, zupełnie jak za Apheliosem mega się rozkręciłem na późniejsze etapy gry. Na pewno nie było to jakieś rozkręcenie na potęgę do 28 killi czy 29, ale teraz to już ciężko będzie znaleźć takie gierki, jako że wtedy grałem na ziomków z niskiego silvera czy brąza, a teraz wjeżdżam w terytoria platyny i emeralda. Veigar na topie to był błąd. Błąd, bo po pierwsze gram pod graspa tym Veigarem, a drugi błąd jest taki, że w enemy jest czekoladowy zawodnik. Co ten czekoladowy zawodnik może mi zrobić? Może mnie zone-shotować w każdym etapie gry, no niestety. Była to kolejna z dotychczas niewielu gier z niską ilością zabójstw. No, na pewno mnie to nie zadowalało, tak? Na pewno mnie to nie zadowalało, ale mówi się trudno, idzie się Kassadinem. Tak jest, Kassadinem, rasistowski Kassadin do biegania po mapie i one-shotowania każdego. Jest to kolejny asasyn i kolejny, który mega oddał. Dlaczego się spytasz oddał? No bo słuchaj, no musisz przetrwać tylko linię i później te ziomki zupełnie nie wiedzą, co robić. A ty się doskalujesz, będziesz one-shotował każdego na mapie, biegał, skakał, no nie da się cię po prostu powstrzymać. Na Zedzie już bardziej da się mnie powstrzymać, głównie dlatego, bo jestem nobem na Zedzie. Mimo że zrobiłem cały film ucząc się Zeda, to nadal nie potrafię nim grać, no przykro mi, bracie. Mimo że troszeczkę killi sksułem, trochę typów zabiłem, to nie były to jakieś pokaźne sumy, nie? Bardziej takie poniżej przeciętnej, coś w tym stylu. Kilka killi się nałapało, ale no co z tego. To samo było na Ahri, też okej, też fajny asasyn, ale kurde, no tego damage'a jednak nie starczało. I powoli tak spowalniały te kille, spowalniały. Na przykład tym rabusiem byłem szczęśliwy, że chociaż 5 killi zdobyłem. No bo kurde, byłem niemało koszony przez tego Garena, tak? Chyba nie muszę ci więcej pokazywać. I co w związku z tym? W związku z tym powrót do Pajka. Siema Pajk, oddasz trochę killi? Oczywiście, że odda, bo Pajkiem to się farmi te kille. I to tak na poważnie się je farmi. Ult na Pajku to jest idealna rzecz do ksucia killi. Do tego masz jeszcze tego dasha, mobilność fajną. No kurde, postać idealna. Idealna, lecz ja wolę grać inną, o której później jeszcze będziemy mówić. Ale dobra, wracając do tej gry, no kurde, było dobrze, było dobrze, no nie będę ci obijał w bawełnę. Farmiłem typów jednego za drugim, one-shotowałem byle kogo. Byle żeby tylko kille były. Korkim sytuacja była troszeczkę smutna, no bo linię wtopiliśmy, no nie będę cię okłamywał, no po prostu wtopiliśmy linię. Nie jest to coś, z czego jestem dumny, ale słuchaj, no później Korkas to po prostu wjeżdża w typa i one-shotuje go na trzy autoataki. To już jest lepsze. Jako że to jest moja pierwsza gra po reworku Korkiego, to czasami po prostu byłem zdziwiony, że na jednego spela typek po prostu pada. Ale najwyraźniej Riot tworzy postacie niezbalansowane i te bardziej niezbalansowane. Taliyah. Taliyą była kolejna bardzo krótka giereczka, jakoś 20 minut, bardzo krótka gierka. Mida zastępowałem jak chciałem, później biegałem po mapie i one-shotowałem. No dużo, dużo tutaj opisywać nie trzeba. Klasyczna gierka AP Taliyą na midzie. Z Xerathem było bardzo podobnie jak Taliyą, tylko że gierka potrwała leciutko dłużej, co pozwoliło mi wyfarmić leciutko więcej killi, bo leciutko rzecz ujmując, leciutko one-shotowałem tych leciutkich nobów. A skoro już mam taką fazę na tego mida, to jeszcze raz na midzie, tylko tym razem Brandem. No Brand również nawet oddał i znowu była ponad 30-minutowa gra i znowuż miałem gdzieś powyżej 10 killi. Nie było to nic zawrotnego, ale po magach nie ma co się tego spodziewać. Na asasynach no to mordo, Gala Fighter do odciny, mogę ksuć killi ile miara. Na takim Brandzikiem no to wiadomo, porzucam jakieś spele i modlę się do Boga, że coś się sksuje. Akshan to już zupełnie inna kwestia, bo Akshan to jest niby ręcz, ale bardziej ten asasyn, a asasynem to się asasynuje. Tak patrząc teraz, to składałem chyba każdego na trzy autosy, tylko problemem było to, że miałem Aniwię na topie, z chorobą mi nieznaną, no koleś był zupełnie nie do wykierowania. Także wiesz, co się dzieje, jak humor upada? To wtedy wsiada Karthus. Tak jest. Kolejna gierka na Karthusie i kolejna sesja ksucia killi. Mordo, Ultimate Hunter, Malignansic, no i używamy ulta, kiedy tylko widzimy killa. Z myślą, żeby go podwędzić oczywiście, nie żeby pomóc naszej drużynie. Także jakbym grał tylko Karthusem, to by to mocno mnie przyspieszyło, ale mordo, wiesz jak jest. No nie będę katował widzów tylko Karthusem. Dlatego wjeżdżamy ponownie na Karthusa i ponownie na midzie. Był to typ gierki, po której normalnie bym dostał permabanę, ale jako że mam immunitet od Riotu, no to dziękuję serdecznie. Nie no, słuchaj, naprawdę, jak już jest końcówka dnia, no to po prostu nie da się wytrzymać. Po prostu musisz troszeczkę patologii wkręcić. I tak na rozluźnienie po tym Karthusie to Karthus teraz. Karthus to postać, której jeszcze nie było podczas tego challenge'u i dlatego postanowiłem go wybrać. Jako że Karthusem gram pierwszy raz, to testuję limity i ksuję fragi. Nie wiem, czy zajarzyłeś, na czym ma polegać mój gameplay na Karthusie, ale głównie na ksuciu fragów. No i będę z tobą szczery, mega już mnie odkleja po tych grach, dlatego zamiast grać jeszcze jedną Karthusem na koniec dnia, to żeby lepiej się spało, postanowiłem zadowolić widza. AD Heimerdinger, AD Heimerdinger. Dobra, no to jedziemy AD Heimerdingerem. Nigdy nie graj AD Heimerdingerem, bo skończysz jak ja, czyli w środku nocy, płaczącym przed komputerem ze śmiechu, wykonującym ostrzał rakietowy na przeciwnikach. No, nie było kolorowo, nie było kolorowo. Dzięki Bogu, że mam immunitet, nie? Dzięki, dzięki Bogu.
Dobra, nie dam rady.
A kolejny rozpoczynamy od Sylasa. Już mnie obgadują na czacie mordeczki. Myślę sobie, ty, po pobudce takie oro, tyle killi, full Mejajka wystakowana, no to będzie dobry dzień. Tylko po to, żeby zintować tą grę w pizdu chwilę potem i przegrać to gówno tako do jaja. A jak nic nie wychodzi, to wychodzi szydło z worka. Dlatego Karthusa odpalam na kolejną gierkę, bo Karthus oddaje. I w tej grze również oddał troszeczkę killi, nie było ich bardzo dużo. Było tak, wiesz, troszeczkę, ale Karthus ma to do siebie, że on czaruje coś z niczego i to jest piękne. Każdą inną postacią miałbyś tutaj 0 killi, może jednego. A Karthusem tutaj, wiesz, jakiegoś killa wyciągniesz. Nie jest źle, nie jest źle. A przy okazji została znaleziona kolejna, nie najgorsza postać do farmienia tych killi, czyli Quinn. No Quinn nie jest do końca asasynem, jest takim, wiesz, range, AD carry, top lanerem, ale kurde, do latania po mapie w tych nowych kapciach, no ona jest idealna do ksucia fragów. Po prostu latasz, szukasz byle kogo. Naprawdę dużo ich się napatoczyło w bardzo krótkim czasie. Szczególnie, że poszedłem w Lethality, ja się nie pieprzę w tango, mordo. I po tej grze Quinn jest 600 killi, o kurde, 60%. Szkoda, że minęło już 45 godzin praktycznie. Ale dobra, spokojnie, następna była Kamilka. Kamilka na topie nie jest jakąś, wiesz, morderczynią, ale killi udało się nawet sporo nastakować. Wiadomo, że jak nie masz jakiegoś globalnego ulta albo szybkiej mobilności po mapie, no to nie będziesz zgarniał ich tak dużo, szczególnie grając na topie. Na topie jesteś troszeczkę więźniem swojej linii, nie to co nam idzie. Ale oczywiście killi nie było mało, tylko gra się szybko skończyła. Następna Kayle. Kayle w Warwicka, no umieranie za kanona jak dla mnie zawsze worth. Typek na bardzo wiele sobie pozwala, ale wiadomo, jestem Kayle bez szóstki. A po szóstce zaczęło się. Ziomuś, ty już nie masz co grać. Zaodskillowałem go w pizdu, szukałem killi wszędzie na mapie. No w skrócie była to kolejna dosyć dobra gra, nie jakaś fenomenalna, ale dobra. Cho'Gathem za to już było fenomenalnie. Cho'Gathem jesteś mega tanki. Jak kogoś zjesz, to mu zadasz pół HP, a jak nawet go nie zjesz, to na 3 autosy kosisz typa. Naprawdę silna postać, jeśli się troszeczkę nafidujesz, ale też muszę przyznać, że dobry się Soul trafił, no bo miałem Clouda, a z Cloudem to ja biegałem jak Formuła 1, bez kitu. A jako że za pierwszym razem poszło dobrze Quinn, to znowu zagrałem Quinn i tym razem, no już nie było tak świetnie, no nie było tak fenomenalnie. Nadal było git, ale Jak cała drużyna przegrywa, to o wiele ciężej się szuka killi, to muszę przyznać. A przez drużynę mam na myśli, że mój Renekton powinien zostać spacyfikowany. I po tym niemiłym experience'ie wracam do Karthusa. Pierwszy raz chyba gram Karthusem, nie kojarzę, żebym grał nim wcześniej. Karthus ma to do siebie, że jest broken. No muszę Karthusa abuzować, bo się uduszę, no przysięgam. Ale los chyba nie chce za bardzo, żebym grał Karthusem, bo była to kolejna dosyć średniacka gra. Nie było to nic fenomenalnego. Bardziej taki przeciętniak, w którym szybko przegrałem grę. Dlatego powrót na Sylasa i Sylas już bardziej oddał. Niby 30 minut gierka, niby przegrana, ale z moim dżunglerem, który oddawał mi fragi. Dzięki serdeczne za wszystkie fragi, Piotrek. No kurde, było o wiele łatwiej. Wydawało mi się, że wyciągnąłem dosyć sporo z tego meczu, jak na to, z czym musiałem grać, także nie było źle. Znowu Smolder na topie. No Smolder na topie jest dosyć fajnym czempionem. Ma on dobrą pasywkę do ksucia killi, to prawda, ale najpierw musisz się dostakować. A żeby się dostakować, musisz przeżyć dosyć słabe early. I chyba to jest jego największy problem, że na początku nie da się za bardzo wysnowballować, a potem jak już masz tą pasywę do ksucia killi, to rzadko jest okazja te kille ksuć. Przynajmniej na topie, bo na bocie nim nie grałem, a na topie jak stakowałem, to stakowałem się dosyć szybko. Także ponownie twój ulubiony Kartusik. Nie wiem, czy muszę ci opowiadać, co się w tej grze działo, no po prostu patrz na to. Ultuję, zabijam, ultuję, zabijam. I powtórzyłem ten proces kilka razy. Tylko czekaj, czekaj, czekaj. Czy już nie za dużo tego Karthusa? Dokładnie, idziemy na Gragasa. Full bomba Gragas nie był zły. Żartuję, był tragiczny, nie zagram już nigdy chyba Gragasem. Niby jakiś kill tutaj wpadł na lewo czy prawo, ale kurna gierka była nie do wykierowania, w dupie cię mam, nie? Powrót do Tristany. Tristana w Ziggsa, no nie było źle, bomba versus bomba. Ziomek nie mógł wylejnować, cały czas się z many wyprztykiwał, a ja go mogłem w tym momencie dojeżdżać. A co najgorsze było związanego z tą grą? No to, że skończyła się mega szybko, nawet nie miałem czasu wyfarmić tych killi, mordo, jak oni FF-ują tak szybko. Dlatego wracamy do Karthusa i do klasycznego intowania early. Ten ziomek skryptuje jak nic, nie daj się zwieść. No kurde, nie ma opcji, nie? Na koniec to się aż bałem, że dostanę bana, nie? Bałem się troszeczkę po takiej ilości deadów, że dostanę bana. Ale najwyraźniej immunitet nadal działa. Dzięki serdeczny Riot. Idziemy na Gangplanka. Mój Gangplank ma to do siebie, że nie potrafię nim operować. A operować to będzie trzeba mój mózg, bo człowieku, ja nie potrafię tym gównem w ogóle grać. Jeśli jakąkolwiek beczkę udało mi się rozbić, to fartem. To była rzeź dla moich oczu i może dla twoich też. Przepraszam serdecznie każdego maina Gangplanka z tej strony. Shaco znowuż, on nie był zły, bo jak to asasyn, no po prostu asasynował. Bardzo łatwo się dobijało jakieś losowe free fragi, czy to na jakimś AD carrym, czy na supporcie, no po prostu dużo ich wlatywało. I nie musiałem długo czekać, żeby po prostu zesnowballować tę grę. A przez zesnowballować mam na myśli przegrać ją w pizdu w 30 minut. Wracamy do Karthusa, what? No nie spodziewasz się, co ja w tej grze robiłem, mordo. Co ja w tej grze Karthusem robiłem? No jak myślisz? Ciekawe. Idziemy Gragasem. No dobra, jeszcze jedna szansa dla Gragasa, tym razem na topie. Na topie już było o wiele lepiej. Tutaj udało się zestąpować nawet z niemałą pomocą mojego Nunersa. Była to na pewno solidna gra pod full bombę i na pewno dosyć dużo udało mi się zabić. A przy okazji po tej grze zdobyłem mojego 800 Killa. Co to oznacza? Że zostało tylko 20% killi. Już tak blisko, czuję to. Ale nie ma co się śpieszyć, jedna jeszcze Panteonikiem na topie w Mundziakę. Nie było źle, troszeczkę sksułem, troszeczkę pozabijałem, ale trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj jestem po 16 godzinach gry. I kurde, mój mózg już troszeczkę przestał pracować. W związku z tym wtopiłem tą grę troszeczkę samemu, jako że grałem na autopilocie i po niej również zadecydowałem się iść spać, tak. Dzień czwarty. Prawdopodobnie będzie to ostatni dzień. Zaczynam od klasycznego Dravena. Nie jest dobrze, jestem skampiony w pizdu w tym early, ale na szczęście odbijam się losowymi free fragami. Tutaj jakiegoś typa przez pół mapy skosiłem. Zawsze coś, zawsze coś. Ryzem na midzie bardzo podobnie. Early może nie było przepiękne, ale zawsze to jakieś kile wpadają. I wracamy do najgorszej decyzji mojego życia, czyli Smolder na topie. Dlaczego najgorszej? Bo tą postacią zdobywałem tak mało killi jak żadną inną. Smolder w ogóle nie oddawał. Za każdym razem nawet nie mogłem do 10 killi dobić, czy to jakieś 5, czy 2, czy 1, czy 3. I dlatego wróciłem na Karthusa. Uuu, Kartusiko, czy możesz zdonatować mi parę fragów? Oczywiście, że zdonatuję. Kartusik zawsze oddaje, nieważne co, wystarczy ultować co jakiś czas. Teraz jak już mam tą platynę, no to typy nie dają się tak stompować straszliwie jak wcześniej. Szczególnie, że nie gram moją ulubioną otyłą postacią. Ale nadal nie jest źle, prawda? Wjeżdżam w Ziggsa Bombardiera. Życie Ziggsa Bombardiera w early było przewalone. No nie dało się grać tego Akshana. Ale z czasem troszeczkę bardziej się on rozkręcał. No i jak doskalowałem, to faktycznie te bomby były mega potężne. Ale tu nie o to chodzi, ja muszę już w early stompować. To po prostu nie tak ma być, panie Ziggsie. Dlatego wracamy do Karthusa i znowuż bardzo dużo killi. No wiesz, z nim jest jeszcze to, że w early może robić patologię, rzucając losowe Qsy. I nawet jak będzie 1 za 1, to jak dla mnie jak najbardziej worth, bo ja patrzę tylko na jedno w tym momencie, już tylko chcę odejść od tego kompa. Więc wjechałem w jeszcze jednego Karthusa i jeszcze raz zdobyłem troszeczkę więcej killi, co wbiło mnie w 900 killi. 90%, zostało tylko 10%. No to słuchaj, w trymiga grałem jeszcze 6 godzin po tym, grałem jeszcze 6 godzin, zdobywając te 100 killi. No i wjechałem w Nocturna Bielucha. Tym ziomkiem to troszeczkę mi się nie pofarciło w tej grze. Było trochę free killi do zdobycia, ale kurde no, muszę przyznać, że zagrałem tego za czysto. Na szczęście Nocturne nie polega na tym, co zrobisz przed szóstką, a bardziej na tym, co zrobisz po szóstce, bo później to wiesz, jeden ulcik, jeden kill. I tak się jakoś to farmi. Na pewno przyniósł mi on więcej dobrych wspomnień niż złych, nie to co AD Heimer. I powrót na Pyke'a. Pyke to jest klasyczny oddawacz killi. Jak trwoga, to do Boga. A ten ziomek to jest zupełny bóg, jak przychodzi do farmienia killi. KS za KS-em, oczywiście z ulta. W życiu bym nie sksuł specjalnie flashując w enemy teamu. No co ty. Dawno tak dobrej gierki nie było, jako że zdobyłem w tej 21 fragów, a to jest naprawdę dużo. No Pyke na pewno przyczynił się znacznie do zdobycia progu 1000 killi. Dlatego jak już mowa o asasynach, to teraz Kayn. Klasyczne umieranie level 1 i wracamy do normalnej gierki. Nie wiem, co ja robię na Kaynie, nie potrafię tą postacią grać.
Ale jakoś fragi wpadają, grając pod asasyna mogę zabijać byle kogo, byle żeby to nie był tank oczywiście. No kurde, nie było ich mało, ale też bez jakiejś rewelacji. Jeszcze raz Talia? O kurde, to był mój ostatni mecz Talią, nie zagram więcej Talią w tym challenge'u, to mogę ci zapewnić. Dlatego wracamy do klasycznego kartusika. Gram na jakąś karmę, życie jest piękne, trafiam każde Q i ponownie dwucyfrowa liczba w moim departamencie killi. Idzie to naprawdę spoko tym kartusem, lecz po każdym wzlocie jest upadek i to na pewno był jeden z upadków Jezusa. Boże kochany, ile tutaj było deadów, ile tutaj było deadów. A przy okazji też nie za dużo killi, ale no dobra, wybaczam temu kartusowi. Dlatego jeszcze jedna kartusem i ja pindole, co ty gadasz? Dwa kile? No dobrze, no dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz. Gragas, Gragasem teraz zagrałem. 17 killi do końca, więc mówię, no dobra, nie, kartusem już nie będę grał, muszę zakończyć Gragasem. I gierka była solidna, to prawda, ale na pewno nie była to na 17 killi solidna. Udało się z niej wyfarmić 9, co też jest dobrym wynikiem jak na Gragasa, ale nie było to wystarczająco. I w taki sposób przyszliśmy też do ostatniej gry. Ostatniej gierki, jaką muszę zagrać. 8 killi, jak najbardziej do zrobienia. Dużo smutku, ponieważ miksuli. Dużo radości, ponieważ ja zabijałem. Ale koniec końców krowa upadła. Jej śmierć sprawiła, że na liczniku mogłem wbić 1000 killi na 1000 killi. Udało się. Udało się to zdobyć. Przebiłem próg 1000 zabójstw po niecałych 76 godzinach streama. Ostateczną rangę, jaką osiągnąłem, to Emerald 4, 66 LP, z win ratio 58%, a samych gier zagrałem 76, czyli w sumie tyle, co było godzin. Ale pamiętając o tym, że miałem 3 przerwy na sen. Podziękowania dla każdej osoby widocznej na ekranie i każdego, kogo nie dałem rady wpisać. Zamiast grać to drugi raz, wolałbym chyba się poddać terapii elektrokrzesłowej.